Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym odczycie kart Tarota na moim kanale. Przypominam, odczyt jest odczytem ogólnym, nie z każdym musi rezonować, kochani. Dziś, jak już widzicie po tytule, czytanie kart Tarota, jego jej zamiary w Twoją stronę w miesiącu marcu. Prosiliście w komentarzach o taki odczyt właśnie kart Tarota, dlatego dziś taki odczyt dla Was. Karty wcześniej przeze mnie oczyszczone. Oczywiście sprawdzimy na początku, co ta osoba teraz czuje, co myśli. Jeżeli nie oglądaliście wczorajszego odczytu kart Tarota, to zapraszam do tego filmu. A teraz sprawdzamy na samym początku, co on, ona czuje, co myśli teraz przy Tobie, przy Waszej znajomości. Na pewno jest bardzo ym, ym, przy pracy myślami i ogólnie osobą przy pracy. Dla części z Was będzie to oznaczało odległość lub wyjazd lub ym, no, rozłąkę z tą osobą, o której myślisz. Tak, bo ona myślami jest bardzo przy pracy. Yy, tak jakby dopiero zaczęła pracę nową, jakby dopiero się ta praca rozpoczęła dla niej, yy, coś nowego przy niej się dzieje z perspektywy zawodowej i tak samo może być yy, przy tobie, bo to karty działają w dwie strony, oboje możecie być przy jednej pracy. Tak czy tak, myślami jest stricte przy pieniądzu, sprawach związanych z zawodowo, z pieniądzem, z pracą, skupieniem się na pracy również. I tutaj, kochani, znaki zodiaku mi się pokazują. Przede wszystkim takie znaki jak skorpion, panna lew i waga. I tutaj albo wy, albo osoba, o którą pytacie, lub oboje możecie być spod tych znaków. Kochani, bardzo mi tu właśnie mocno myśli tej osoby są skupione na pracy, na zmianach, które chce wdrożyć z perspektywy zawodowej. Dla części z Was ta osoba ma myśli również przy sądzie, przy urzędzie, czyli wykazuje karta, że albo ma jakieś sprawy związane, sprawy rozwodowe, separacyjne, spadkowe, wszystko co jest stricte związane i z pieniądzem, i ze sprawami urzędowo-sądowymi. Może to być załatwianie jakichś dokumentów, pozwoleń i tak dalej, i tak dalej. Tak mi to wychodzi. Co czuję? Wyszły bardzo tutaj myśli. Co czuje ta osoba teraz? Osoba z Twojego życia, z Twojej myśli, z Twojej głowy. Kochani, wizualizujcie tą osobę. Co czuje? Normalnie powiedziałabym, że mm, jest zakochana, pod silnym wrażeniem, zauroczona, zafascynowana. No i tutaj już się pokazują raki, skorpiony, wagi. Kochani, bliźnięta i ryby. Dla części z Was mi tu karta pokazuje, iż ta osoba trochę się martwi, yy, trochę się martwi, silnie jest zaangażowana w Waszą znajomość, w Waszą relację. Martwi się bardziej z perspektywy tego, że nie możecie się w jakiś sposób dogadać, nie możecie dojść do porozumienia, nie możecie, jakby jest to uczucie, a nie możecie się porozumieć. No, coś jest na przeszkodzie. I nie widzę na przeszkodzie osoby trzeciej, bo pamiętajcie, że osoby trzecie wychodzą mi czasami na przeszkodzie, jeżeli ta osoba, o której ty myślisz, ma jeszcze stricte jakieś uczucia związane z kimś z jej przeszłości. Osoby trzecie nie wychodzą, jeżeli po prostu, chyba że karta daje znak, sygnał, że to jest osoba trzecia, ale niezwiązana uczuciowo. Tu nie ma jakby osoby trzeciej, która mogłaby zagrażać waszej relacji. Bardziej w zagrożeniu jest praca, pieniądze, jakieś sprawy właśnie sądowo-urzędowe, załatwiania, które przy tej osobie się tutaj odbywają. Również może to być odległość między wami, tak? Ta osoba, tak jak powiedziałam, ma takie uczucia względem ciebie, względem waszej znajomości. Nawet bym powiedziała, że jest zaślepiona, ale tak w pozytywnym, z pozytywnej strony, zaślepiona waszą znajomością, tak? Jest zaślepiona waszą znajomością. Dobra, teraz sprawdzamy jego, jej zamiary do ciebie w marcu. Zobaczymy, co karty nam pokażą. Jego, jej zamiary do ciebie w marcu. Jego, jej zamiary do ciebie w marcu. Czeka was jakaś rozmowa. Rozmowa, która będzie decydującą rozmową. Czeka was bardzo miłe spotkanie, ale po tym spotkaniu oboje będziecie czuć niespełnienie. Rozłąkę, takie wiecie, brakujący element waszego życia, jakby to było spotkanie mm, chwilowe i nie moglibyście się później znów spotkać przez jakiś czas. Ta osoba dla części z Was powróci do Waszego życia, jeżeli na ten moment macie zawieszenie znajomości, ale tu będzie zawieszenie w znajomości nie dłuższe niż dwa trzy miesiące. Taka jest informacja od kart. W zamiarach tej osoby jest kontynuacja Waszej znajomości. Tak to powiem w skrócie. Jednakże Ty nie będziesz do końca zadowolona lub zadowolony z tej znajomości, bo ta osoba może trochę wykorzystywać Twoje uczucia. Może nieświadomie, może niecelowo, ale troszeczkę widzę manipulację ze strony tej osoby. Ta osoba może mm, naginać prawdę, może Cię okłamać mm, i tu to kłamstwo będzie świadome, bo będzie się bała Ci czegoś powiedzieć, do czegoś się przyznać, będzie się bała, że przestaniesz się odzywać lub będzie się bała, że urwiesz, zerwiesz z nią kontakty. Tutaj karta właśnie to pokazuje. To może być również obawa przed wyjawieniem swoich uczuć i prawdy o swoim życiu. Karty mogą działać w dwie strony, może się to też tyczyć Ciebie. Możesz być w takim punkcie swojego życia, gdzie też będziesz co odczuwać, tak? No, trudne karty, ale generalnie u mnie karty dla Was są z reguły takie te skomplikowane relacje, trudne relacje, karmiczne i bratniej duszy, chociaż mi tutaj nie wyszła taka.
Tu jest potrzebny, kochani, przy Was, ja tu widzę czas. Mimo że dla części z Was ta relacja jest dopiero świeża, nowa, a część z Was już tkwi w niej bardzo długo, jest już, e, jesteście już tym zmęczeni, to i tak jakby powiem Wam tak, jeżeli zerwiecie tą znajomość tu i teraz, jeżeli się tu i teraz na to odważycie, a jeszcze na to gotowi nie jesteście, to ja widzę, że będziecie żałować jakichś słów wypowiedzianych w kierunku osoby, o której myślicie. Będziecie żałować jakichś słów, będziecie chcieli coś odwrócić, powrócić do znajomości lub odkręcić to, te słowa lub awanturę lub kłótnię. No pamiętajcie, że karty dają Wam wskazówkę. To Wy sami decydujecie, co robicie, jak robicie, kiedy robicie i tak dalej. Karty dają tu Wam tylko jedynie wskazówkę, tak? Kochani, a wiecie co ja jeszcze może sprawdzę? Ja jeszcze może zobaczę, oprócz tego uczuć i zamiarów, zobaczymy, kochani, jeszcze jedną kartę dla Was. Nawet nie jedną, trzy zobaczę. Ogólnie Wy, o, no właśnie, ogólnie Wy myślicie, ja tu widzę z perspektywy Waszych uczuć, że boicie się utracić tą osobę, mimo że męczy Was ta relacja, znajomość, to się boicie, że no bez tej osoby to po prostu nie jesteście w stanie funkcjonować normalnie. I tu mi wchodzi taka karta właśnie obsesyjnych myśli, obsesyjnych pragnień, pragnień niespełnionych. Ja nieraz Wam mówię, na siłę się nikogo nie uszczęśliwi, ani samych siebie nie uszczęśliwimy na siłę, ani nikogo innego. Te uczucia, z którymi Ty się teraz tu borykasz, są bardzo, widzę, Ciebie dobijające, tak bym powiedziała. Część z Was będzie mówiła, tak, ja już nie chcę, postanowiłam, postanowiłem, koniec, kropka, nie. Ale w środku, w środku wciąż wracasz do moich odczytów, w środku wciąż czytasz te karty, słuchasz tych kart i czekasz na tą zmianę. Ja widzę, że dla części z Was ta zmiana nadejdzie. Afirmacje, które wysyłacie, zostaną wysłuchane. Pozytywne myśli, które wysyłacie, przyciągną pozytywne zmiany do Waszego życia. I to Was zaskoczy. Szczególnie osoby, które są spod znaku ryb, raka, bliźniąt, barana, wagi i wodnika. <laughs> Tak, kochani. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że odczyt Wam się podobał. Czekam na to, jak te karty z Wami w Waszym oczywiście odczuciu rezonują. Po drugiej stronie, kochani. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Cześć.